Gdynia Sailing Days dwa tysiące dwadzieścia jeden. Jesteśmy po pierwszym dniu Mistrzostw Polski Juniorów Młodszych na klasie Open, e, Skiff. Jest z nami, e, prowadzący regaty po pierwszym dniu Piotr Trela. Powiedz mi, Piotrek, jak się czujesz, ponieważ, e, jesteś tutaj z Gdyni, Miejski Klub Żeglarski Arka Gdynia, jesteś, e, tutaj prawie codziennie na akwenie. Jak ocenisz dzisiejsze ściganie?
E, dzisiaj było według mnie znakomicie. Wiatr mi się bardzo podobał. E, no, dobrze mi się pływało. No.
E, A czy dla ciebie, mm, jest to presja, żeby startować w takich regatach, w Mistrzostwach Polski, żeby wygrać tutaj na, na twoim akwenie, czy raczej traktujesz, e, te regaty jako zabawę?
No, stresik jest zawsze, ale jest, jest git, jest okej.
A co byś powiedział o swojej konkurencji, ponieważ wiemy, że w klasie Open Skiff ściga się prawie pięćdziesiąt łódek, czyli jest to bardzo duża konkurencja. E, Jak oceniasz swoich rywali?
E, rywale y, s- są dobrzy, starają się, starają się mnie dogonić, ale nie zawsze to wychodzi.
Nie zawsze to wychodzi. Widzieliśmy, że wygrałeś dwa wyścigi na trzy dzisiaj, e, rozegrane. E, W tym trzecim wyścigu na którym miejscu wpłynąłeś na metę?
E, w trzecim wyścigu wpłynąłem pierwszy.
A jakieś, e, plany na, na ten sezon?
E, Na, na ten sezon to jadę na Mistrzostwa Świata na Sardynię i mam nadzieję, że no postaram się tam być w piątce co najmniej.
E, Trzymamy kciuki. Karolina Sołtaniuk, Piotr Trela. Jutro już kolejne wyścigi na klasie Open Skiff. Trzymamy kciuki, żebyś doprowadził to, e, złoto i powodzenia.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.